Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, branża diamentowa zaczyna dostrzegać problemy, które, które narosły przez lata. W opisie do tego filmu macie dwa linki. Jeden do wywiadu, takiego dużego wywiadu z jednym ze szlifierzy diamentów z Nowego Jorku, który opisuje tą pracę, opowiada o tej pracy. Tam jedną z, jednym z taki, takich rzeczy, którą chcę przekazać, to jest właśnie to, że branża się kurczy, dlatego że młodzi ludzie nie chcą się uczyć na, na szlifierzy diamentów, bo nie jest to praca prosta i trzeba wiele lat nauki, żeby w ogóle móc zacząć samodzielnie szlifować diamenty. To jest dość, dość duży problem, a dzisiaj młodzi ludzie chcą od razu, chcą od razu. Tak? Oni by chcieli zacząć w tej chwili i w tej chwili zacząć zarabiać gigantyczne pieniądze, no bo przecież oni są tego warci. No a tu niestety w branży diamentowej nie da się bez nauki. No i jak podaje Jewelry Outlook, aha, a drugi materiał macie po prostu o szlifowaniu diamentów, generalnie o branży, również o problemach. Warto zobaczyć obydwa filmy, myślę, że są dosyć ciekawe. Natomiast jak podaje, tak jak mówiłem, jak podaje Jewelry Outlook, w rozwój nastąpił w obrębie takiego stowarzyszenia, które, które działało już od pewnego czasu, młodych brylanterów. Brylanter to jest osoba, która szlifuje diamenty, tak się w branży ich określa. To bierze się z takich nazw trochę, trochę slangowych, czyli etapy szlifowania diamentu są, jest ich kilka. Pierwszym z nich jest planing, drugim jest blocking, później jest brillanting i polishing. I brylanter to automatycznie jest osoba, która szlifuje diamenty. Tak się to przyjęło mówić i takiej nomenklatury się w barwie, w branży używa. No i młodzi brylanterzy mieli swoje stowarzyszenie, które było taką organizacją non-profit i teraz to stowarzyszenie ogłosiło, że się przekształca w stowarzyszenie branżowe w Dubaju, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, i oni zostali wsparcie od Dubai Multi Commodities Center, D M C C.
To wzmacnia branżę. Oprócz tego jeszcze w obrębie tej, tej organizacji zostanie stworzone takie jakby organizacja weteranów czy absolwentów, można powiedzieć. Dodatkowo wzbogacili tam, wybrali radę dyrektorów nową, oprócz tego wybrano zarząd właściwie taki międzynarodowy, bo tu widzę nazwiska i nie będę czytał nazwisk, bo to niewiele mówię, ale z Wielkiej Brytanii, z Francji, z Kanady, Belgii, Holandii, Zjednoczonych Emiratów Arabskich i Izraela, czyli oczywiście wszystkie kraje, które są zainteresowane, które mogą być zainteresowane przemysłem diamentowym, na, na którym terenie ten przemysł diamentowy działa prężnie, to oni mają swoich przedstawicieli. Oprócz tego jeszcze przedstawiciele i z Australii, i z Niemiec, i co tutaj jeszcze R P A widzę, jeszcze jakieś osoby z Australii. Także taka bardzo, bardzo wielo, wielonarodowa organizacja. Miejmy nadzieję, że edukacja ludzi, którzy będą zajmować się szlifowaniem diamentów, będzie rozwijała się jak najlepiej. Zobaczymy, czas pokaże, czy ta organizacja coś pomoże na rynku, czy to po prostu będzie kolejna organizacja, która tam sobie będzie działać jakoś obok rynku. Jak widać, jakiekolwiek stowarzyszenia bez wsparcia dużych organizacji handlowych, takich, które mają kasę i które mogą tą, tą kasę przeznaczyć na dotacje dla takiej firmy, właściwie, właściwie nie jest możliwa. Po prostu stowarzyszenie działało sobie jako jakaś mała grupa ludzi, natomiast nagle w momencie, kiedy pojawiły się pieniądze, no to mogą rozszerzyć swoją działalność i objąć, objąć swoją, swoją działalnością większy, większą ilość osób, które mogłyby być zainteresowane przynależnością do takiego stowarzyszenia. Miejmy nadzieję, że ich działalność poprawi jakość szkolenia i poprawi ilość pracowników, poprawi jakość pracowników, którzy pojawiają się na rynku szlifierskim, na rynku, na rynku szlifierzy diamentów. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.